Młoda matka została znaleziona martwa we własnym domu. Od pierwszych dni śledztwa detektywi czuli, że odpowiedź jest na wyciągnięcie ręki. Im głębiej jednak drążyli, tym bardziej dziwne i zagadkowe szczegóły odkrywali. Kiedy w końcu dotarli do prawdy, okazała się ona tak nieoczekiwana, że zszokowała nawet najbardziej doświadczonych śledczych. Sara Williamson urodziła się 20 czerwca 1963 roku na Florydzie. Jej ojciec służył w wojsku, więc przez pewien czas rodzina mieszkała w bazie wojskowej, zanim ostatecznie osiedliła się w Albuquerque w Nowym Meksyku. W szkole Sara od razu się wyróżniała, zwłaszcza z matematyki. Później okazało się, że jej iloraz inteligencji był wyjątkowo wysoki i osiągała najlepsze oceny bez większego wysiłku. Uwielbiała też czytać, skłaniając się ku powieściom kryminalnym, a pod koniec liceum myślała już o napisaniu własnej. Była energiczna i otwarta, miała mnóstwo przyjaciół i uwielbiała spędzać czas ze starszą siostrą. Po ukończeniu studiów zapisała się na uniwersytet niedaleko Albuquerque i uzyskała dyplom z matematyki. Podczas studiów poznała mężczyznę o nazwisku Cohen i po ukończeniu studiów oboje wzięli ślub. Sara planowała kontynuować naukę na studiach magisterskich ze statystyki, ale otrzymała bardzo atrakcyjną ofertę pracy w bazie wojskowej. Po pewnym czasie pracy w tej bazie wraz z mężem przeprowadziła się do Maryland, gdzie otrzymała posadę analityka statystycznego w Agencji Bezpieczeństwa Narodowego NSA. To był ogromny krok w jej karierze, a Sara szybko udowodniła, że jest utalentowaną osobą rozwiązującą problemy i potrafiącą sprostać wyzwaniom każdej wielkości. Mniej więcej w tym samym czasie zaczęła pisać własną powieść kryminalną o statystyku rozwiązującym zagadkę morderstwa. 3 lata po ślubie związek Sara z mężem zaczął się rozpadać i ostatecznie zdecydowali się na rozwód. Kontynuowała pracę w NSA i w końcu zdecydowała się na studia magisterskie ze statystyki. Sara zapisała się na wieczorowe zajęcia na Uniwersytecie Johnsa Hopkinsa, gdzie poznała innego studenta o imieniu Lorenzo. Miała wtedy 27 lat, a on 25. Lorenzo studiował biznes i finanse i podobnie jak Sara, był już wcześniej żonaty. Zaczęli się spotykać, a po ukończeniu studiów magisterskich Sara wyszła za niego. Zamieszkali w zamożnej dzielnicy Elk Ridge, niedaleko Baltimore.
3 lata później urodził im się syn, ale niemal natychmiast po jego narodzinach Lorenzo zaczął odsuwać się od rodziny. Jego zachowanie drastycznie się zmieniło. Zaczął kontrolować każdy ruch Sara i prawie nie wykazywał zainteresowania ich dzieckiem. W końcu Sara zdecydowała się złożyć pozew o rozwód. Lorenzo wrócił do rodziców, którzy mieszkali w pobliżu i uzgodnili, że syn będzie spędzał z nim weekendy, a resztę czasu będzie mieszkał z Sara. Sara miała wtedy 35 lat, a jej syn właśnie skończył roczek. W piątek, 13 listopada 1998 roku odwiozła go do domu Lorenza, a następny dzień spędziła ze swoją najlepszą przyjaciółką, Laurą. Następnego ranka, w niedzielę, Laura obudziła się, oczekując telefonu od Sary, ponieważ planowały rozmowę, ale Sara nie zadzwoniła. Laura próbowała się z nią skontaktować, ale nie odebrała. Wtedy Laura zauważyła, że czeka na nią wiadomość głosowa. Została nagrana o 20:46 poprzedniego wieczoru, kiedy już spała. W tamtych czasach poczta głosowa nie pokazywała, kto dzwonił, chyba że ktoś się włączył, żeby odsłuchać. Mimo to Laura domyśliła się, że to może być Sara i wcisnęła przycisk odtwarzania. Ku swojemu przerażeniu usłyszała chaos na linii, dziwne dźwięki, potem krzyk kobiety, a potem odgłosy gwałtownej walki. Brzmiało to tak, jakby ktoś był atakowany w czasie rzeczywistym. Wstrząśnięta Laura natychmiast skontaktowała się z policją. Poprosiła, żeby sprawdzili, co z Sara, i funkcjonariusze zostali wysłani do jej domu. Pierwszą rzeczą, jaką zauważyli, było to, że okno obok drzwi wejściowych zostało rozbite, a same drzwi były zamknięte. Nikt nie przyszedł, kiedy zapukali. Rozejrzeli się dookoła i odkryli, że przesuwane szklane drzwi z tyłu są otwarte, więc weszli do środka. Od razu rzuciło im się w oczy, że alarm w tych drzwiach nadal był uzbrojony, co nie miało sensu. Gdyby ktoś włamał się od frontu, alarm powinien był się włączyć. Kiedy weszli do salonu, ich oczom ukazał się makabryczny widok. Ciało Sara leżało rozciągnięte na podłodze w ogromnej kałuży krwi. Ściany, meble, a nawet sufit również były zachlapane. Obawiając się najgorszego, funkcjonariusze pospiesznie przeszukali resztę domu, szukając dziecka Sary, nie wiedząc, że jest z ojcem.
Natychmiast założyli, że mogło zostać porwane. Ciało Sary zostało przekazane lekarzowi sądowemu, podczas gdy detektywi skupili się na badaniu miejsca zbrodni. Szybko ustalili, że zabójca najprawdopodobniej wszedł przez wybite okno od frontu. To okno również było podłączone do systemu alarmowego, ale czujnik znajdował się na ramie, więc alarm zostałby uruchomiony tylko w przypadku otwarcia okna. Stłuczenie szyby nie spowodowało jego uruchomienia. Krwawe odciski palców wskazały, że intruz również uciekł przez to samo okno. W środku śledczy zauważyli coś dziwnego. Ktoś wyciągnął wszystkie kasety VHS z szuflady w salonie i rozrzucił je po podłodze, a samego magnetowidu brakowało. W kuchni wszystkie drzwiczki szafek były otwarte na oścież, jakby ktoś szukał czegoś konkretnego. Na pierwszy rzut oka wyglądało to na włamanie, ale detektywi szybko zaczęli wątpić w tę teorię. Laptop i portfel Sary leżały nietknięte na kuchennym stole. Wyglądało to raczej na to, że ktoś zaaranżował miejsce zbrodni, aby wyglądało na włamanie, ukrywając znacznie mroczniejszy motyw. Autopsja tylko wzmocniła to podejrzenie. Sara została wielokrotnie dźgnięta nożem, a rany kłute pokrywały całe jej ciało. Sam poziom przemocy sugerował głęboką złość lub nienawiść do niej. Detektywi nie mogli również ustalić, dlaczego zabójca zdecydował się wybić przednią szybę. Tylna część domu wychodziła na las i stanowiła znacznie bezpieczniejsze wejście bez zwracania na siebie uwagi. To doprowadziło ich do przypuszczenia, że napastnik mógł dokładnie wiedzieć, jak działa system alarmowy i zdał sobie sprawę, że wybicie szyby w tylnych drzwiach prawdopodobnie go uruchomiło. Kryminalistyka nie znalazła żadnych użytecznych odcisków palców ani niezbitych dowodów. Jedyne, co mogli zrobić, to zebrać ogromne ilości krwi, które pozostały, mając nadzieję, że gdzieś w tym bałaganie uda im się odnaleźć ślady DNA zabójcy, jeśli skaleczył się podczas brutalnego ataku. Tymczasem funkcjonariusze przeszukali podwórko i znaleźli maczetę, którą uznali za narzędzie zbrodni. Później biegli kryminalistycy potwierdzili, że rany na ciele Sary dokładnie do niej pasowały. Podczas gdy eksperci analizowali dowody, detektywi potwierdzili, że synek Sary jest bezpieczny z ojcem.
Mając to za sobą, skupili się na przesłuchaniu przyjaciół i rodziny Sary. Chcieli wiedzieć, czy przed śmiercią miała jakieś konflikty, ale wszyscy mówili to samo. Sara była miła, wyluzowana i nigdy się z nikim nie kłóciła. Jedynym wyjątkiem był jej były mąż, Lorenzo. Najlepsza przyjaciółka Sary, Laura, wyjaśniła śledczym, że rozwód był trudny. Po narodzinach syna zachowanie Lorenza całkowicie się zmieniło. Wcześniej przyjmował leki przeciwdepresyjne, ale przestał je brać po narodzinach dziecka. Od tego czasu Sara zauważyła, że nie wykazywał zainteresowania spędzaniem czasu z jej synem. Ale to nie wszystko. Lorenzo stał się też bardziej kontrolujący, obserwując każdy jej ruch. Z czasem Sara zaczęła odczuwać złość na nią za to, że poświęcała więcej uwagi noworodkowi niż jemu. Jakiś czas później, po powrocie Sara do pracy, Lorenzo zaczął ją oskarżać o romans z szefem. Zjawił się nawet w jej miejscu pracy. Ponieważ pracowała dla NSA, jego oskarżenia wywołały szeroko zakrojone wewnętrzne śledztwo i przesłuchania kilkudziesięciu pracowników. Ostatecznie śledczy nie znaleźli absolutnie żadnych dowodów na poparcie jego twierdzeń. Mimo to Lorenzo nie chciał odpuścić. Podczas jednej z kłótni wyciągnął nawet broń do Sara. To był punkt krytyczny i złożyła pozew o rozwód. Kiedy Lorenzo się o tym dowiedział, próbował ją uderzyć, gdy trzymała na rękach ich dziecko. Sara upadła, a Lorenzo wyrwał jej dziecko i wyszedł. Zostawił dziecko u rodziców, po czym wrócił i powiedział Sara, że musi się z nim przespać, bo inaczej nigdy więcej nie zobaczy syna. Po tym Sara od razu zgłosiła się na policję i uzyskała nakaz sądowy, ale nie podjęto żadnych innych działań. Od tamtej pory widywała go tylko w sądzie, gdzie toczyli walkę o opiekę nad dzieckiem lub gdy w weekendy podrzucała syna do domu rodziców Lorenza, ponieważ sąd orzekł, że ma prawo do odwiedzin. W pewnym momencie Lorenzo próbował nawet wyrobić synowi paszport, aby móc go wywieźć z kraju, ale sąd odmówił mu prawa do odwiedzin. Siostra Sara ujawniła później, że zaledwie dzień przed morderstwem Sara zadzwoniła do niej i powiedziała, że naprawdę boi się Lorenza. Martwiła się, że może ją skrzywdzić, zanim sąd podejmie ostateczną decyzję w sprawie opieki nad ich synem. Sara poprosiła nawet siostrę, aby zaopiekowała się dzieckiem, gdyby coś jej się stało, ponieważ nie chciała, aby Lorenzo je wychowywał. To wystarczyło, aby detektywi przyjrzeli się Lorenzowi bliżej, więc udali się do niego, aby z nim porozmawiać.
Kiedy dowiedzieli się, że Sara została znaleziona martwa, padł na kolana, zakrył twarz dłońmi i zaczął krzyczeć. Gdy się uspokoił, śledczy zaczęli zadawać mu pytania. Lorenzo zaprzeczył jakiemukolwiek udziałowi w sprawie i nalegał, aby zbadali sprawę jej szefa, twierdząc, że Sara miała z nim romans. On sam zeznał, że był w domu tej nocy, a cała rodzina go poparła. Detektywi wiedzieli, że takie alibi nie jest niepodważalne. Członkowie rodziny mogli go z łatwością kryć. Pobrali jego DNA i odciski palców, a także sprawdzili go pod kątem zadrapań, które mogły powstać w wyniku walki, ale nie miał na sobie ani jednego śladu. Następnie uzyskali nakaz przeszukania domu i samochodu Lorenza, ale ponownie nic nie znaleźli. Brak krwi, brak butów pasujących do odcisków pozostawionych w domu Sara i brak innych dowodów, które mogłyby powiązać go ze zbrodnią. Ostatecznie Lorenzo zatrudnił silnego obrońcę, co zmusiło detektywów do zmiany tematu. Postanowili sprawdzić byłego szefa Sara, ale ten już wtedy odszedł z NSA i się wyprowadził. Kiedy NSA dowiedziała się o morderstwie Sara, postanowili przydzielić własny zespół do zbadania sprawy wspólnie z lokalną policją. Skontaktowali się z byłym szefem Sara, który ponownie zapewnił, że ich relacje miały charakter wyłącznie zawodowy. Powiedział również, że w noc morderstwa jadł kolację z przyjaciółmi w innym stanie i że to alibi się potwierdziło. Nie mając innych tropów, detektywi próbowali wydobyć więcej informacji z wiadomości głosowej, którą Sara zostawiła swojej przyjaciółce w trakcie ataku. Mieli nadzieję na uchwycenie głosu zabójcy, ale zamiast tego wychwycili coś innego. Po oczyszczeniu nagrania przez ekspertów, śledczy uznali, że słyszą Sarę krzyczącą imię Mike. To natychmiast wzbudziło podejrzenia, ponieważ brat Lorenza nazywał się Michelangelo, ale używał imienia Mike. Mieszkał w tym samym domu co Lorenzo i ich rodzice i według niego był w domu w noc zabójstwa Sara. Detektywi zaczęli się zastanawiać, czy Mike sam nie dokonał morderstwa. Być może po to, by mieć pewność, że dziecko pozostanie w ich rodzinie. Zaprosili go na przesłuchanie i odtworzyli mu wzmocnioną taśmę, ale zeznał, że w ogóle nie słyszał na niej swojego imienia. Prawdę mówiąc, teoria ta była wątpliwa od samego początku, ponieważ nawet w oczyszczonej wersji nagranie było tak niewyraźne, że nie dało się rozróżnić żadnych słów.
Mike zaprzeczył, jakoby miał cokolwiek wspólnego z morderstwem, ale podczas przesłuchania detektywi zauważyli, że wyraźnie się trzęsie. Kiedy odwozili go do domu, natychmiast zwymiotował, gdy tylko wysiadł z samochodu. Wszystko wyglądało podejrzanie. Detektyw prowadzący śledztwo dał mu więc swój numer telefonu i powiedział, żeby zadzwonił, jeśli zdecyduje się wyznać prawdę. Ale zamiast tego adwokat Lorenza skontaktował się z policją i powiedział, że od tej pory będą mogli rozmawiać z Mikiem wyłącznie w obecności prawnika. Następnie detektywi sprawdzili pierwszego męża Sara, a także byłą żonę Lorenza, ale oboje zostali oczyszczeni z zarzutów. Jeśli chodzi o byłą żonę Lorenza, śledczy zapytali, czy byłaby skłonna im pomóc, a ona się zgodziła. Policja podsłuchała jej telefon, a ona zadzwoniła do Lorenza, ostrożnie próbując wyciągnąć od niego coś nowego, ale on trzymał się swojej pierwotnej wersji i uparcie twierdził, że nie ma pojęcia, kto zabił Sara. Istniała również inna teoria związana z pracą Sara w NSA. Miała dostęp do informacji niejawnych, a detektywi nie mogli wykluczyć, że to mógł być motyw. Jednak specjalny zespół NSA zbadał sprawę i ostatecznie doszedł do wniosku, że nie ma związku między jej pracą a zbrodnią. Miesiąc po morderstwie laboratorium w końcu zakończyło analizę wszystkich dowodów z domu Sary i znalazło DNA niezidentyfikowanego mężczyzny w trzech różnych próbkach krwi. Detektywi natychmiast porównali je z DNA Lorenza i ku ich zaskoczeniu nie było zgodności. To samo dotyczyło jego brata i ojca. Krew nie należała do żadnego z nich. Ten zwrot akcji zszokował śledczych, którzy byli niemal pewni, że Lorenzo był zamieszany w tę sprawę. Ale teraz, gdy DNA wskazywało na zupełnie innego mężczyznę, jego wina nie wydawała się już tak oczywista. Problem polegał na tym, że bez innych tropów nie było sposobu na ustalenie, kto był prawdziwym zabójcą, i sprawa utknęła w martwym punkcie na miesiące. Detektywi kontynuowali poszukiwania, sprawdzając nawet znanych seryjnych przestępców w okolicy, ale nic z tego nie wyszło. Później przesłali nagranie z poczty głosowej do FBI, gdzie eksperci mogli je skuteczniej oczyścić. Okazało się, że Sara w ogóle nie powiedziała Mike, tylko krzyknęła. Sprawa trwała 7 miesięcy, aż nagle przybrała szokujący obrót. 1 czerwca 1999 roku detektyw prowadzący sprawę odebrał telefon z policji hrabstwa Baltimore. Funkcjonariusz wyjaśnił, że jeden z osadzonych właśnie przyznał się do zabicia Sara. Tym więźniem był 19-letni Ardell Dale Tickles, aresztowany 3 miesiące wcześniej za napad z bronią w ręku na McDonald's.
Oczekując na rozprawę w areszcie, powiedział współwięźniowi, że zamordował kobietę w jej własnym domu. Współwięzień szybko dogadał się z prokuratorami, założył podsłuch i zaczął wypytywać Ardela o szczegóły zabójstwa. Ardell wyjaśnił, jak włamał się do domu przez okno i zaatakował ofiarę maczetą. Opisał jej obrażenia z taką precyzją, że detektywi nie mieli wątpliwości, że mówi o Sara. Podał nawet dokładną datę, noc, w której została zamordowana. Ardell chwalił się, jak jego ofiara zginęła, a on ją bił, mówiąc, że chce, żeby cierpiała jak najmocniej. W końcu, gdy współwięzień zapytał, dlaczego to zrobił, Ardell udzielił odpowiedzi, która zwaliła z nóg detektywów. Powiedział, że były współpracownik zapłacił mu $5000 za jej zabicie. Śledczy byli przekonani, że nie kłamał, twierdząc, że jest zabójcą. Jego zeznania zawierały szczegóły, które nigdy nie zostały ujawnione opinii publicznej. Główny detektyw udał się prosto do więzienia, aby się z nim skonfrontować. Powiedział Ardellowi, że zostanie oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia i jasno dał do zrozumienia, że jego zeznania są już nagrane, więc lepiej, żeby zaczął mówić. Ardell niczemu nie zaprzeczył. Przyznał się, że zabił kobietę, nawet nie znając jej imienia. Dodał, że nie czuje wyrzutów sumienia, ponieważ według niego Sara była złym człowiekiem. Twierdził, że były współpracownik, który zatrudnił go do tej pracy. Powiedział mu, że Sara kiedyś zepchnęła ciężarną czarnoskórą kobietę ze schodów i napluła jej w twarz. Ardell powiedział również, że zamiast obiecanych $5000 dostał tylko $3000, ale pieniądze nie były dla niego tak ważne, jak ukaranie jej za to, co rzekomo zrobiła. W tym momencie detektywi położyli trzy zdjęcia: Lorenza, jego brata i ojca, i zapytali Ardella, który z nich go zatrudnił. Ku ich zaskoczeniu Ardell nie rozpoznał żadnego z nich. Wyjaśnił, że osoba, która go zatrudniła, wcale nie była mężczyzną, a kobietą, choć nie znał jej imienia. To wywołało jeszcze więcej pytań. Jak mógł pracować z tą kobietą, nie wiedząc nawet, kim ona jest? I jaka kobieta chciałaby śmierci Sara? Jedno było jednak jasne. Ta kobieta bardzo dobrze znała Sara. Według Ardella zaledwie kilka dni przed morderstwem zawiozła go do domu Sara i powiedziała mu, że najlepszym momentem na atak będzie sobota, ponieważ Sara będzie sama w domu.
Wyjaśniła nawet, jak skonfigurowano jej system alarmowy i ostrzegła go, żeby nie manipulował nim, żeby sąsiedzi niczego nie usłyszeli. Z tym nowym tropem w ręku detektywi skupili się na znalezieniu kobiety stojącej za tym wszystkim. Ardell pracował w pralni domu opieki w Baltimore, więc policja sprawdziła listę pracowników, mając nadzieję, że kogoś rozpozna. Ale to, na co się natknęli, było o wiele bardziej szokujące. Jedno nazwisko na liście od razu wskazało im, kim była tajemnicza kobieta. Miała na imię Amelia i była matką Lorenza. Detektywi wrócili do aresztu i pokazali Ardellowi zdjęcie Amelii. Bez wahania potwierdził, że to ona go zatrudniła. Naprawdę zdumiało go jednak odkrycie, że Amelia nie była po prostu obcą osobą, była teściową Sary. Wyjaśnił, że Amelia często przyprowadzała chłopca do pracy i założył, że jest po prostu jego opiekunką. Kiedy Ardell zdał sobie sprawę, że chłopiec to w rzeczywistości syn Sara, był oszołomiony. Powiedział, że zgodził się na morderstwo tylko dlatego, że uważał Sara za rasistkę i myślał, że ją za to karze, ale teraz zrozumiał, że był manipulowany od samego początku. Oczywiście nie dało się cofnąć tego, co już zrobił. Dla detektywów prawdziwe wyzwanie wciąż było przed nimi. Samo przyznanie się Ardella nie wystarczyło, by zamknąć Amelię. Potrzebowali twardych dowodów, aby udowodnić, że to ona zorganizowała morderstwo. Rozmawiając z personelem domu opieki, detektywi znaleźli kobietę gotową do współpracy w zamian za pełny immunitet. Powiedziała im, że w dniu morderstwa Ardell poprosił ją, aby pomogła mu zostać zabójcą, wynajmując mu samochód. Ponieważ był za młody, by zrobić to sam, pomyślała, że żartuje i przystała na to. Jednak zaledwie kilka godzin po tym, jak oddała samochód, Ardell przywiózł go z powrotem, a jego buty były całe we krwi. Powiedział jej, że właśnie pozbył się diabła i poprosił ją o pomoc. Pojechali na pusty parking, gdzie spalili jego zakrwawione buty. W drodze powrotnej do samochodu zatrzymali ich dwaj funkcjonariusze. Przeszukali pojazd i znaleźli nawet nóż pod siedzeniem z krwią na rękojeści, ale zamiast aresztować ich oboje, po prostu zabrali nóż i odjechali. Bazując głębiej, detektywi odkryli również, że zaledwie kilka tygodni przed morderstwem teściowa Sary wypłaciła $2500 w gotówce. Wkrótce potem Ardell wpłacił niemal identyczną kwotę na swoje konto bankowe. Związek, którego nie sposób było zignorować. Eksperci laboratoryjni porównali DNA Ardella z próbką znalezioną na maczecie i okazało się, że jest idealnie zgodna. To wystarczyło, by oskarżyć go o morderstwo, a zaraz potem detektywi ruszyli za Amelią.
Została przyprowadzona na komisariat, gdzie zadzwoniła do Lorenza. Powiedziała mu, że prawdopodobnie trafi do więzienia, a on nawet nie zapytał za co. Jego reakcja była dziwnie spokojna. Po tym Amelia odmówiła odpowiedzi na dalsze pytania i zażądała adwokata. Wiedząc, że dowody mogą nie wystarczyć do skazania, główny detektyw postanowił blefować. Powiedział jej, że jeśli odkryją dowód, że Lorenzo wiedział o morderstwie, ich rodzina nigdy więcej nie zobaczy dziecka. Amelia siedziała w tym pokoju przez kilka godzin, zanim w końcu się poddała. Zrzekła się prawa do adwokata i powiedziała detektywom, że jest gotowa się przyznać. Przyznała, że nigdy tak naprawdę nie lubiła Sara i uważała ją za niewdzięczną. Sytuacja pogorszyła się jeszcze bardziej po narodzinach dziecka. Amelia uważała, że Sara nie wychowuje go prawidłowo, ale Sara nigdy jej nie słuchała. W ciągu kolejnych kilku miesięcy napięcie narastało, a ich kłótnie stawały się coraz częstsze. Kiedy Sara w końcu złożyła pozew o rozwód, Amelia wpadła w panikę, bojąc się, że już nigdy nie zobaczy wnuka, i wtedy wybuchła. Chciała zemsty, ale upierała się, że nigdy nie chciała, żeby Sara zginęła. Według Amelii mimochodem wspomniała Ardellowi w pracy o swoich frustracjach, a on powiedział jej, że musi się na niej zemścić za brak szacunku. Zaoferował nawet pomoc, obiecując, że się tym zajmie. Amelia twierdziła, że Ardell powiedział jej, że zamierza rzucać kamieniami w dom Sary tylko po to, żeby ją nastraszyć. Detektywi wątpili w tę wersję wydarzeń, zwłaszcza że Amelia zapłaciła mu o wiele za dużo za coś tak błahego, jak rzucanie kamieniami. Ostatecznie Amelia zeznała, że nikt inny z jej rodziny, w tym Lorenzo, nie wiedział o jej udziale. Śledczy nie znaleźli żadnych dowodów na to, że jest inaczej, więc prokuratorzy skierowali sprawę do sądu. Pierwszym, który stanął przed sądem, był Ardell. Twierdził, że Amelia nim manipulowała, namawiając go do zabicia niewinnej kobiety. Powiedział nawet, że ostatnie miesiące spędził modląc się za Sarę i jej rodzinę, ale ława przysięgłych nie dała się przekonać. Został skazany na dożywocie bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. Proces Amelii rozpoczął się w styczniu 2000 roku i nie pojawił się na nim ani jeden członek jej rodziny.
Jej prawnik próbował argumentować, że nie ma wystarczających dowodów, by bezpośrednio powiązać ją z morderstwem, ale dowody były przeciwko niej. Ostatecznie i ona została skazana na dożywocie bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. W 2009 roku złożyła apelację, twierdząc, że Sarah nie zasłużyła na śmierć i że dawno jej wybaczyła. To wątpliwe stwierdzenie nie odniosło skutku, a pierwotny wyrok został utrzymany w mocy. Syn Sara nadal mieszkał z ojcem. Lorenzo ostatecznie ożenił się ponownie i miał troje dzieci. 8 lutego 2023 roku zmarł w wieku 57 lat. Amelia, która ma obecnie 89 lat, nadal odsiaduje karę dożywocia. Ardell w końcu kwalifikował się do zwolnienia warunkowego, ale kiedy złożył wniosek w 2024 roku, jego wniosek został odrzucony. Do dziś pozostaje za kratkami. Cóż, to koniec dzisiejszego filmu. Chcę bardzo podziękować wszystkim, którzy obejrzeli tę historię do końca. Chętnie poznam wasze opinie na temat tego filmu w komentarzach i proszę, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Chciałbym również serdecznie podziękować wszystkim, którzy przekazali darowizny i wsparli tę pracę. Wasze wsparcie znaczy dla mnie bardzo wiele i motywuje mnie do kontynuowania tych ważnych badań dla was, moi wspaniali widzowie. Będzie więcej, więc bądźcie czujni.